Wyobraź sobie tę scenę. Podchodzisz do ołtarza. Kapłan podnosi hostię i w ciągu kilku sekund Jezus jest w tobie. Wracasz na swoje miejsce, klękasz, zamykasz oczy, ale coś jest nie tak. Twoje myśli plączą się. Umysł skacze od jednej idei do drugiej. Próbujesz się modlić, ale słowa nie płyną z serca, a kiedy otwierasz oczy, chwila minęła. Czy zdarzyło ci się to po przyjęciu komunii? Czy czułeś, że choć zrobiłeś wszystko dobrze, twoja dusza pozostała taka sama? Jakby coś istotnego wymknęło się niczym woda między palcami? Miliony katolików doświadcza tego każdego tygodnia. Chodzą na mszę, przygotowują się, przyjmują Jezusa, ale wracając na swoje miejsce, doświadczają niespokojnej ciszy. Nie ciszy adoracji, lecz tej niezręcznej, pustej ciszy, jakby Bóg był tam, ale ty nie wiedziałbyś, co zrobić z Jego obecnością. A pytanie płonie w tobie jak ogień. Dlaczego nie czuję łask? Gdzie jest pokój, przemiana, światło? Istnieje coś głęboko duchowego, co niewielu ludzi rozumie. I jest to następujące. Po przyjęciu komunii dusza otrzymuje tyle łask, ile jest gotowa przyjąć. To nie dzieje się automatycznie, nie wystarczy być obecnym, nie wystarczy przyjąć komunię poprawnie. Jezus wchodzi w ciebie, ale jeśli twoja dusza jest rozproszona, oziębła lub zamknięta, łaski nie znajdują miejsca, by pozostać. To tak, jakby twoje serce było kryształowym kielichem i choć wlewa się do niego wino Bożej łaski, jeśli kielich jest pęknięty od środka przez brak wiary, pośpiech, roztargnienie, wszystko się z niego wylewa, nie zostaje nic. To jest ukryty dramat milionów komunii i właśnie na ten temat święta Faustyna Kowalska otrzymała bezpośrednie ostrzeżenie z nieba. Ostrzeżenie pilne, bolesne, ale pełne miłości. Jezus objawił jej, że wielu jego dzieci przyjmuje go i traktuje go jak zwykły przedmiot. Bez uwagi, bez miłości, bez dialogu. I dlatego najcenniejsze łaski nie mogą działać w duszy. Święta Faustyna nie była teologiem, nie była nauczycielką, była prostą zakonnicą, cichą, zapomnianą przez świat, ale wybraną przez Chrystusa na jego powierniczkę, sekretarkę jego miłosierdzia. I to w intymności ołtarza po przyjęciu komunii usłyszała te słowa: dusza otrzymuje w komunii tyle łask, ile pragnie z wiarą.
Dzienniczek tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem. Rozumiesz, co to znaczy? Że istnieją niewidzialne błędy, które mogą całkowicie zablokować działanie Boga w tobie, mimo że przyjąłeś Go z zewnętrzną czcią. I właśnie o tych błędach, o siedmiu błędach, które blokują wszystkie twoje łaski po przyjęciu komunii, będziemy mówić dzisiaj. Dziś odkryjesz, co dzieje się w tym, co niewidzialne, jakie postawy, myśli czy gesty mogą zniweczyć Boże dzieło w tobie, a przede wszystkim, jak możesz to odwrócić. Jak możesz przemienić każdą komunię w żywy ogień, w konkretną przemianę, w nowe życie, bo problemem nie jest Bóg, lecz dusza, która nie umie przyjmować, i to, to ma rozwiązanie. Zostań do końca, bo świętego Faustyna będzie naszym przewodnikiem, ze swoimi wizjami, ze swoimi łzami, ze słowami Chrystusa, które do dziś wzywają nas do przebudzenia. A jeśli kiedykolwiek czułeś, że komunia cię nie zmienia, że coś ci umyka, ten przekaz jest dla ciebie. Zacznij już teraz, pisząc w komentarzach ten cichy krzyk: Jezu, zostań ze mną. Niech to nie będzie tylko fraza, niech będzie twoim wewnętrznym krzykiem, twoim głębokim pragnieniem, twoim początkiem nawrócenia. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Święta Faustyna, osłabiona chorobą, lecz umocniona w duchu, pogrążona była w głębokiej modlitwie po przyjęciu komunii. Był to moment skupienia, płonącej ciszy, całkowitego oddania. I tam, w samym centrum jej duszy, przemówił do niej Jezus. Nie była to mglista inspiracja. Nie była to pobożna myśl. Była to żywa obecność, święty ogień, który wypełnił całą jej duszę. A głębokim głosem, zranionym miłością Jezus wyszeptał: Boli mnie, gdy dusze przyjmują mnie jak byle jaki przedmiot. Jestem w nich, lecz one nie są we mnie. Dzienniczek tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Faustyna zastygła w bezruchu. Ten Jezus, którego właśnie przyjęła, był zraniony. Nie przez zadeklarowanych wrogów wiary, lecz przez swoich, przez tych, którzy przyjmują Go każdego dnia i zapominają o Nim w tych najświętszych minutach. Jezus nie mówił o publicznych grzesznikach, nie odnosił się do tych, którzy się Go wypierają. Mówił o nas, o tych, którzy chodzą na mszę, o tych, którzy przyjmują komunię, ale szybko wychodzą. Rozpraszamy się, albo po prostu nic Mu nie mówimy. Serce Chrystusa płonie miłością, lecz znajduje serca zamknięte, roztargnione, oziębłe.
I wtedy powiedział coś, co na zawsze naznaczyło duszę Faustyny i naszą. Dusza otrzymuje w komunii tyle łask, ile pragnie z wiarą. Dzienniczek tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem. Nie powiedział tyle łask, ile zasługuje. Nie powiedział, na ile powtórzy doskonałe modlitwy. Powiedział, ile pragnie z wiarą. Problem nie tkwi w niebie, tkwi w nas, w usposobieniu duszy, w wewnętrznym pragnieniu. Wyobraź sobie to. Twoja dusza jest jak kryształowy kielich. Jezus wylewa się w ciebie. Lecz jeśli ten kielich jest spękany od środka, przez pośpiech, letniość, brak uwagi, łaski ulatują. Jak woda, która nie może się zatrzymać. Święta Faustyna zrozumiała to ze łzami. Widziała, jak wiele dusz przyjmowało komunię i nic nie otrzymywało. Nie dlatego, że Jezus nie chciał dać, lecz dlatego, że one nie umiały przyjmować. I wtedy Pan ukazał jej siedem niewidzialnych błędów, które blokują wszelkie łaski po przyjęciu komunii. Błędy, które wydają się drobne, ale które w sferze niewidzialnej zrywają kanał łaski. Błędy takie jak pośpieszne opuszczenie świątyni, nie porozmawiawszy z Jezusem, rozmawianie z innymi, zanim porozmawia się z Nim, sprawdzanie telefonu komórkowego zaraz po przyjęciu go, powtarzanie mechanicznych modlitw bez serca, brak wewnętrznego wyciszenia, niedziękowanie, brak prośby z wiarą, jak ktoś, kto wie, że Bóg jest w nas. Jezus nie żądał doskonałości, żądał obecności, pragnienia, miłości. Święta Faustyna zrozumiała, że moment po komunii jest święty. Jedna minuta tam może zmienić całe życie, ale może też zostać utracony na zawsze, jeśli nie przeżyje się go z wiarą. Dlatego zaczęła przeżywać ten moment jako prawdziwe spotkanie, intymny dialog, przestrzeń adoracji, zaufania, ofiarowania. A ty, jak przeżywasz tę chwilę? Czy zdajesz sobie sprawę, ile razy przyjmowałeś, przyjmowałaś Jezusa? I nic mu nie powiedziałeś, powiedziałaś, albo zostawiłeś aś go samego samą, podczas gdy twój umysł już myśli o tym, co zrobisz później. Zatrzymaj się teraz na chwilę, oddychaj i powiedz z głębi duszy: Jezu, zostań ze mną. Niech to nie będzie tylko fraza, niech to będą drzwi, które się otwierają, rana, która zaczyna się goić, pragnienie, które zaczyna płonąć. Bo dzisiaj ze świętą Faustyną jako przewodniczką odkryjesz, jak przekształcić ten moment po komunii w najpotężniejszą chwilę twojego życia.
Święta Faustyna nie tylko widziała ból Jezusa, otrzymała również wskazówki, konkretne kroki, metodę duchową, aby każda dusza mogła zachować łaski komunii. To nie były skomplikowane formuły, były to gesty serca, proste postawy, lecz potężne. I dziś się nimi z Tobą podzielę. To droga składająca się z czterech kroków. Niebiański protokół, który może przemienić Twoje życie eucharystyczne już od dziś. I każdy krok jest pełen łaski. Jeśli je zastosujesz, potłuczony kielich Twojej duszy zostanie odbudowany, a łaska będzie mogła pozostać. Krok jeden. Żarliwa cisza. Po przyjęciu komunii nie rozmawiaj, nie otwieraj mszału, nie powtarzaj pospiesznych formuł, po prostu pozostań w ciszy. Cisza pełna, żarliwa, uważna. Święta Faustyna pisała: po przyjęciu Jezusa w Komunii Świętej cała pogrążyłam się w Bogu i mało mówiłam. Obecność Boża wypełniała całą moją istotę. Dzienniczek tysiąc osiemset cztery. Ta cisza to adoracja, to pozwolenie, by On mówił, to opróżnienie Twojego umysłu i napełnienie się wyłącznie Jego obecnością. Świadectwo. Carmen Isabel, Meksyk. Zawsze odmawiałam modlitwy na pamięć, ale raz pozostałam tylko w ciszy. Spojrzałam na Jezusa w moim wnętrzu i poczułam pokój, którego nigdy wcześniej nie czułam. Ta minuta mnie zmieniła. Krok dwa. Akt zaufania. Jezus chce być przyjmowany z wiarą. Nie wystarczy być w Kościele. Potrzeba duszy, która powie z serca: Jezu, ufam Tobie. Te słowa są niczym klucz. Otwierają drzwi do serca i pozwalają Bożemu miłosierdziu wejść i w nim zamieszkać. Dusza w Komunii Świętej otrzymuje tyle łask, ile ich pragnie z wiarą. Dzienniczek tysiąc sto sześćdziesiąt osiem. Powtórz to zdanie w swoim sercu. Nie raz, ale rytmicznie, z żarem, z całą szczerością. Świadectwo ojciec Sebastian, Hiszpania. Zacząłem zachęcać moją wspólnotę, by po przyjęciu komunii powtarzała w duchu: Jezu, ufam Tobie. Po tygodniu pewna kobieta wyznała mi: Ojcze, poczułam, jak Jezus obejmuje mnie od wewnątrz. Krok trzy. Całkowite oddanie. Po adoracji i akcie zawierzenia oddaj się Jemu. Powiedz Jezusowi: wszystko, co moje, jest Twoje. Moje radości, moje lęki, moje grzechy, moja przyszłość. Wszystko.
Święta Faustyna postępowała tak. Po komunii świętej ofiarowałam się cała Bogu jako hostia żywa. Drzeski dwieście trzydzieści trzy. Nie wystarczy przyjąć Chrystusa, trzeba się Mu oddać. To właśnie jest cud komunii. Dwa serca, które wzajemnie się sobie oddają. Świadectwo José Manuel, Kolumbia. Bałem się przyszłości. Po komunii świętej powiedziałem: Jezu, oddaję Ci moje życie. Płakałem w ciszy. Poczułem, że On zabiera mój lęk i oddaje mi pokój. Tego dnia zdecydowałem się Mu zaufać. Krok cztery. Cicha modlitwa wstawiennicza. Jezus nie przychodzi tylko dla ciebie. On przychodzi również, by kochać innych poprzez ciebie. Po komunii módl się tak. Panie, ofiarowuję Ci tę komunię za tych, którzy nie wierzą, nie mają nadziei i nie kochają Cię. Jezus powiedział świętego Faustynie: ofiaruj mi miłość i uwielbienie w zadośćuczynieniu za tych, którzy mnie nie miłują. Z trzysta osiemdziesiąt pięć. Twoje minuty modlitwy mogą zbawić duszę. Twoje słowa mogą być pociechą dla serc oziębłych. Świadectwo. Lucia, pielęgniarka, Argentyna. Każdego dnia ofiarowywałam moją komunię za moich pacjentów. Kobieta, która zawsze odrzucała rozmowę o Bogu, nagle poprosiła, żeby się ze mną pomodlić. Poczułam, że coś się w niej zmieniło i we mnie. Cztery kroki. Żarliwa cisza, akt zawierzenia. Całkowite oddanie, cicha modlitwa wstawiennicza. Nie potrzebujesz nic więcej. Tylko wiary i wewnętrznej obecności. Pamiętaj, twoja dusza jest jak kielich. Jeśli złożysz go czystym, całym, pełnym pragnienia, Jezus napełni go aż po brzegi, ale jeśli jest popękany od środka, wszystko z niego uleci, jak woda z rozbitego naczynia. Ty wybierasz. Dlatego zanim przejdziemy do następnego bloku, zrób pauzę. Połóż dłoń na piersi i powtórz ze mną: Jezu, zostań ze mną. A jeśli ten przekaz ci pomaga, kliknij lubię to i udostępnij go komuś, kto kocha Eucharystię. Może to być początek wiecznej przemiany. Jezus żyje w tobie. Właśnie go przyjąłeś. Wszedł do twojej duszy jako światło, jako ogień, jako chleb z nieba, ale co robisz potem? To, co zrobisz lub czego nie zrobisz, determinuje los tych łask. Istnieją też ciche błędy, które całkowicie je blokują. Święta Faustyna widziała to wyraźnie i sam Jezus pokazał jej, jak często dusze go przyjmują, a potem zostawiają go samego. Nie z nienawiści, lecz z zapomnienia, z przyzwyczajenia, z rozproszenia.
Przyjrzyjmy się razem czterem najczęstszym błędom, które według mistycznych objawień przerywają strumień łaski po przyjęciu Komunii Świętej. Błąd jeden. Opuszczenie Kościoła bez rozmowy z Jezusem. Dusza przyjmuje Króla Niebios. A ledwie skończy się msza, wstaje, żegna się ze znajomymi i wychodzi. Jakby nic się nie wydarzyło. Jezus powiedział Faustynie, ja jestem w nich, ale one nie są we mnie. Dzienniczek, tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Wyjście bez rozmowy z Nim to jak zostawienie ukochanego gościa samego w drzwiach. Błąd dwa. Sprawdzenie telefonu natychmiast po komunii wydaje się nieszkodliwe, lecz w sferze niewidzialnej to jak gaszenie światła duszy. Najintymniejszy moment z Bogiem zostaje zastąpiony przez ekrany, powiadomienia, rozproszenia. Każda minuta po przyjęciu komunii to żyzna gleba, a telefon jest często konkolem, który dusi ziarno. Błąd trzy. Nie mówienie mu nic, zachowujemy ciszę. Lecz nie jest to cisza adoracji, lecz pusta cisza, martwa. Pustka, która zostawia Jezusa w oczekiwaniu. Święta Faustyna płakała z tego powodu. Mówiła, dusze przyjmują mnie bez miłości, bez ufności. Dzienniczek tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Jezus jest tam, w tobie, a ty, czy mówisz mu coś? Błąd cztery. Powtarzanie mechanicznych modlitw, odmawianie bez uwagi. Wypowiadanie słów bez duszy. To również rani serce Jezusa. Bóg nie chce poezji. On pragnie obecności. Chce, żebyś rozmawiał z Nim jak z najbliższym przyjacielem. Teraz, gdy zobaczyłeś te błędy, zapraszam cię do zatrzymania się i do modlitwy ze mną. Niedługa modlitwa. Tylko pięć zdań, lecz wypowiedzianych całym sercem. Modlitwa po Komunii Świętej. Jezu, zostań ze mną. Ulecz pęknięcia mojej duszy, napełnij mnie swoim pokojem, przyjmij wszystko, czym jestem i nie pozwól mi się od Ciebie oddalić. Jezu, zostań ze mną. To wołanie spragnionej duszy, to otwarte drzwi dla boskiego gościa, to początek każdej przemiany. Ulecz pęknięcia mojej duszy. To prośba, aby Twój wewnętrzny kielich zraniony błędami został odnowiony, aby łaska nie uciekła. Napełnij mnie swoim pokojem. Nie pokój emocjonalny, lecz pokój płynący z wiedzy. Bóg jest we mnie. Przyjmij wszystko, czym jestem. To oddanie, to poddanie się, to pozwolenie Jezusowi, aby przemienił wszystko. I nie pozwól mi się od Ciebie oddalić. To wołanie o wytrwałość, gorące pragnienie pozostania z Nim w jedności, poza świątynią, poza daną chwilą.
Módl się tą modlitwą szczerze, a zobaczysz, co zacznie dziać się w twojej duszy. A jeśli dziś chcesz podjąć to zobowiązanie, napisz teraz w komentarzach: Jezu, zostań ze mną. Niech to nie będzie przyzwyczajenie, niech to będzie twoja odnowa. Dotąd mówiliśmy o pękniętym kielichu duszy, o błędach, które uniemożliwiają trwanie w nas łask komunii i o krokach, które możesz podjąć, aby otworzyć swoje wnętrze na Jezusa. Ale jest coś więcej. Akt, który oczyszcza kielich jak żaden inny. Sakrament, który odnawia wewnętrzne naczynie, w którym Chrystus pragnie się rozlewać. Tym aktem jest spowiedź. Święta Faustyna pisała, spowiedź jest trybunałem miłosierdzia, tam dokonują się największe niewidzialne cuda. Dzienniczek tysiąc czterysta trzydzieści osiem. A Jezus objawił jej, że wiele dusz przystępuje do komunii z głębokimi pęknięciami, ponieważ nie wyspowiadały się szczerze. Nie oczyściły kielicha, nie pozwoliły, by miłosierdzie obmyło to, co najbardziej ukryte. Przystępują do komunii, ale nie otrzymują łask, ponieważ jest plama, która blokuje światło, rana, która nie została oddana. To jak chcieć napełnić kielich czystym winem, ale najpierw go nie opłukać. Jezus powiedział do Faustyny, kiedy idziesz do spowiedzi, przyjdź do mnie samego. Ja tam jestem jedynie ukryty w kapłanie. Dzienniczek tysiąc sześćset dwa. Spowiedź nie jest czystą formalnością, to operacja duszy. To miejsce, gdzie Jezus niewidzialnymi rękami leczy pęknięcia, których ty nie możesz dostrzec. I im bardziej szczera, głęboka, pokorna będzie twoja spowiedź, tym bardziej przygotowane będzie twoje wnętrze, aby go przyjąć. Jeśli dawno nie było cię u spowiedzi, jeśli czujesz, że twoje komunie są puste, być może to jest klucz, którego brakowało. Dziś Jezus chce wejść, ale chce też zostać, a do tego potrzebuje czystego, otwartego, uzdrowionego mieszkania. A ty? Jak dawno nie oczyściłeś swojego kielicha? Dziś przebyłeś świętą drogę, drogę cichą, ale pełną światła. Od wewnętrznego narzekania po komunii, aż po konkretną metodę, by przemienić tę chwilę w żywy ogień. A jeśli dotarłeś aż tutaj, chcę, abyś zapamiętał trzy kluczowe frazy, trzy prawdy, które mogą towarzyszyć ci na zawsze. Twoja dusza to kielich. Jezus chce ją napełnić. Dusza otrzymuje tyle łask, ile z wiarą pragnie. Jezu, zostań ze mną. Te trzy frazy podsumowują wszystko, czego się nauczyłeś. Twoja wewnętrzna postawa naprawdę ma znaczenie. Twoja cisza, twoja wiara, twoje oddanie zmieniają sposób, w jaki Jezus działa w tobie. Ale teraz nadchodzi to, co najważniejsze – wprowadzenie tego w życie.
Dlatego zapraszam Cię na wyzwanie. Duchowe wyzwanie na siedem dni. Proste, głębokie, wieczne. Przez najbliższe siedem dni, po każdej komunii lub jeśli nie możesz przystąpić do komunii podczas nawiedzenia Najświętszego Sakramentu, zrób to. Dzień jeden. Poświęć minutę żarliwego milczenia. Po prostu cisza. Po prostu Twoja obecność. Dzień dwu. Powtarzaj w sercu: Jezu, ufam Tobie, przynajmniej siedem razy. Dzień trzy. Powiedz Mu z głębi serca: weź moje życie, wszystko jest Twoje. Dzień cztery. Ofiaruj swoją komunię świętą w intencji osoby, która nie wierzy. Dzień pięć. Spisz na kartce swoje rozproszenia i złóż je w ofierze. Dzień sześć. Przystąp do dobrej spowiedzi. Oczyść swój kielich. Dzień siedem. Pomódl się modlitwą pięciu zdań z całego serca. Jakich owoców możesz się spodziewać? Pokoju, który nie zależy od okoliczności. Większej wrażliwości duchowej, silniejszej obecności Boga w Twoim codziennym życiu, a nade wszystko żywej, prawdziwej, przemieniającej Eucharystii. Jezus chce zamieszkać w Tobie, nie jako gość, ale jako król, jako przyjaciel, jako oblubieniec duszy. A jeśli Ty również tego pragniesz, skomentuj teraz: Jezu, zostań ze mną. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrobiłaś. I podziel się tym filmem z kimś, kto kocha Jezusa Eucharystycznego. Co tydzień odkrywamy takie mistyczne sekrety, ponieważ Eucharystia to nie jest tylko zwyczaj, to miejsce, w którym zaczyna się Twoja wieczność.